W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Studzienki Jankowickiej, do miejsca sakralnego z ołtarzem ku czci Matki Najświętszej, grobem księdza Walentego, źródłem wody uzdrawiającej i grotą pustelnika, położone w lesie w Marklowicach, w pobliżu Jankowic. Sanktuarium Najświętszego Sakramentu. Miejsce to nazwano studzienką od słowa studzić, ochładzać. Historia Studzienki Jankowickiej nawiązuje do wydarzeń historycznych opartych na podaniach ludowych dotyczących wojen husyckich i historii księdza Walentego, zabitego przez husytów w tysiąc czterysta trzydziestym trzecim roku. Był rok tysiąc czterysta trzydziesty trzeci. Husyci, penetrując Górny Śląsk, dotarli do okolic Rybnika, mordując ludność, grabiąc, niszcząc i paląc wszystko, co stanęło im na drodze. A zwłaszcza zaś symbole chrześcijaństwa. W tych straszliwych czasach pewna kobieta, będąc na łożu śmierci, zapragnęła, by przyszedł do niej ksiądz z posługą sakramentalną. Jej mąż, nie bacząc na niebezpieczeństwo grasujących husytów, postanowił spełnić jej prośbę. Ostatecznie udało mu się bezpiecznie dotrzeć do kościoła. Tam poprosił proboszcza o posługę sakramentalną dla swojej umierającej żony. Do tego zadania oddelegowano księdza Walentego, człowieka bardzo świętobliwego, który na samą myśl usłużenia potrzebującej ogromnie się ucieszył. Ksiądz Walenty, jako człowiek ogromnej wiary, nie ukrywał, że jedzie z Najświętszym Sakramentem. Dlatego też szybko dostrzegła go zgraja husytów, którzy tylko czekali okazji, by zbezcześcić symbol chrześcijaństwa. Ksiądz Walenty dostrzegł pędzących w jego kierunku husytów, ale nie o swoje życie się obawiał. Chciał tylko uchronić imię Jezusa od zniewagi.
Nagle spostrzega dąb, a w nim wielką, przestronną dziuplę. Bez namysłu chowa tam Najświętszy Sakrament. Uradowany, że ciało Chrystusa uchronił od zniewagi, zaczął martwić się o swoje życie. Jednakże było już za późno. Husyci dopadli go i zadali iście męczącą śmierć. Z daleka przyglądał się tym zajściom mężczyzna, który gdy tylko husyci się oddalili, pochował ciało bohaterskiego księdza. Po jakimś czasie husyci opuścili spustoszały Śląsk, więc ludność zaczęła wyłaniać się ze swych kryjówek. Historia o bohaterskim księdzu Walentym rozprzestrzeniła się szybko wśród okolicznych wsi. A w miejscu, gdzie został pochowany, wytrysło źródło czystej wody, która okazała się być wodą uzdrawiającą. Od tamtej pory zaczęły tam podążać pielgrzymki wierzących, by zaczerpnąć ze źródła czystej wody. Podania mówią, że tysiące ludzi zostało uzdrowionych za sprawą tejże wody. Mijały lata, a nikt nie odkrył miejsca, gdzie ksiądz Walenty ukrył Najświętszy Sakrament. Aż pewnego razu pasterze spostrzegli jasność nad dębem. Powiadomili o tym pobliski lud, a ci księży. Pewnego razu, wybierając się tam z procesją, Najświętsza hostia została odnaleziona. Ludzie skojarzyli ten fakt ze śmiercią nieustraszonego kapłana, który to pod obławą husytów postanowił pojechać do chorej kobiety. Ówczesny proboszcz postawił tam krzyż upamiętniający te wydarzenia. Od tamtego czasu las, w którym znajdował się krzyż i źródło uzdrawiającej wody, stał się miejscem licznych pielgrzymek. I kilka dat z tego ciekawego miejsca. tysiąc czterysta trzydziesty trzeci. Zamordowanie księdza Walentego, wytryśnięcie źródła czystej wody w miejscu jego pochówku, wzniesienie pamiątkowego krzyża. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty rok. Wybudowanie kaplicy ku czci Matki Boskiej, często porównywalnej do sanktuarium w Lourdes. Ówczesny ksiądz parafii Jankowice Edward Bolik składa przyrzeczenie, że jeżeli wyzdrowieje z ciężkiej choroby, w miejscu pamiątkowym zwanym Studzienką wybuduje kaplicę ku czci Matki Boskiej. Obietnicy dotrzymał, gdyż jego siły wróciły.
Kaplica składa się z ołtarza, nad nim krzyż, a w górze we wnęce wkomponowano w całość trzymetrową figurę Matki Bożej, zwanej przez pielgrzymów Najświętszą Panienką ze Studzienki, i figurę Bernadety, dziewczynki, której objawiła się Matka Boża w Lourdes. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego wybudowano wspaniałą grotę, powiększono kaplicę i dobudowano do niej dwie kaplice boczne. W kaplicy znajduje się rzeźba Matki Bożej z Lourdes oraz rzeźba klęczącej Bernadety. W kaplicach bocznych z lewej części umieszczono figurę księdza Walentego, grób kapłana, a część prawą poświęcono Matki Bożej Zaśnięcia z jej figurą w otoczeniu aniołów. Architekturę studzienki dopełniają jeszcze dwie mniejsze groty: Świętej Barbary, patronki górników i tak zwana Grota Bezrobotnych. W obrębie sanktuarium znajduje się także czternaście stacji drogi krzyżowej, drewniany krzyż oraz ławki dla wiernych. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku oraz po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku Studzienka była ulubionym miejscem sobotnio-niedzielnych biwaków rybnickich harcerzy. Po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku odbywały się tutaj uroczystości kościelne. Po dwa tysiące pierwszym roku Studzienka została odrestaurowana. I jeszcze taka ciekawostka. Przed drugą wojną światową w Studzience, a dokładniej w jednej z jej grot, zamieszkiwał pustelnik Izydor Mirek. W opinii publicznej był człowiekiem niezwykle pobożnym i uprzejmym. Sprzątał studzienkę i przewodził modlitwą w trakcie pielgrzymek. Utrzymywał się z datków wiernych, ze składek pielgrzymów ufundował dzwon na potrzeby sanktuarium w Studzience.
Okres drugiej wojny, a późniejsze czasy komunizmu nie sprzyjały dalszemu kultywowaniu sanktuarium. Dziś historia Studzienki Jankowickiej i samo miejsce odchodzą w zapomnienie. Częściej spotkać tam można ludzi szukających ciszy i wytchnienia, aniżeli pielgrzymki wierzących.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.